Cześć wszystkim. Po dłuższej przerwie czas najwyższy wziąć się do roboty. Żeberka trochę podleczone. Byłem też chory, ale nie żadna zaraza. Przeziębiłem się. Tam zakładałem dachówki, a później 4 godzinki spocony jeździłem na ciągniczku, tam było minus 5 stopni. No i się załatwiłem. Biorę się za stelaże. Stelaż w kotłowni tam chyba pokazywałem, jest zrobiony, łącznie z sufitem. Tu mam stelaż też zrobiony na sypialni. No i teraz biorę się za stelaż w jednym z pokoi. Jak zrobię tutaj pokój, to chyba będę się brał już za duży, znaczy za duży, za salon, bo ten pokój zrobię na końcu, to największy z Saigon jest. Wezmę się za salon, kuchnię, tutaj korytarze, później chyba łazienkę. Łazienka też dosyć szybko powinna pójść. No, pomieszczenie reszty nie będę pokazywał, na wieży salon jeszcze pokażę w jakimś timelapsie. A teraz wam pokażę, jak ja to robię. Trochę się rozpędziłem, zapomniałem, że mam nagrywać, ale podocinałem sobie już te profile przyścienne, to są cedeki. No i teraz oklejam je taśmą akustyczną. Nie wiem, na ile ta taśma daje radę, znaczy daje radę, na ile to pomaga, jeśli chodzi o akustykę. Ale nie są to drogie pieniądze, więc postanowiłem dać. Dzisiaj przyjechały też płytki do salonu. Salon, kuchnia, jadalnia, korytarze. 70 metrów wziąłem. No, także tutaj stoją. Co to było? To jest chyba Opoczno. Portland Grey Sugar Lapato Rect. Generalnie mówią wszyscy Portland Grey. Grey. Grey czy Great? Grey. Szare. To są płytki w półpolerze. Ale to o tym to może później. Na płytki jeszcze przyjdzie czas. Ja oklejam resztę. No i bierzemy się za przykręcanie przyściennego.
O. I teraz tak, u mnie sufity są na... Na ile są? Na 170, na 270. Także ustawiłem sobie na 274. To będzie środek CDK. 274 raz 1,5 centymetr. No, żebym nie popierdzielił. Znaczy tak, 174, 173, 172,5, 171,5. Nie za dużo? 170. Nie, dobrze. Dobra, tu sobie przestawiam zaraz. Czyli tak, laser jest wstawiony na środek profila, czyli na dziurkę. Wiercę także, ustawiam profil na środku dziurki i wtedy wiercę. Pamiętajcie o przewodach, żeby przez przypadek nie przewiercić. O, i teraz robię tak, że środek profila to jest laser. No i tak wiercę dziurki. Mogłem młotkiem wbijać, ale wygodniej mi to wkrętarką zrobić. No i tam teraz tamtą stronę. Uczę się chodzić na drabinie. Nie jest to łatwe, ale da się. O, i tu mamy środeczek. O, i tak.
I tak 174, no bo tak, 1,5 cm profil, 1,5 cm profil, później 1, 2 regips, no i jeszcze 1 cm, 1,5 cm to, co jest na posadzce. No jak będzie tam pół centymetra w tą czy w tą, to nie robi mi to różnicy. No ale starałem się tak, żeby było jak najbliżej 170, tak jak było w projekcie. A nie pamiętam, czy było 170, nie 160. Aha, bo tu poszedł ten jeden do góry. No i żeby już wykorzystać tą przestrzeń chyba pod wieńcem, tak mi projektantka robiła, aczkolwiek nie pamiętam. No i dobra, i co? I teraz lecimy tak dookoła z profilami. Lecimy dookoła. Mówię, pamiętajcie o przewodach. Ja też już raz prawie w tamtym pokoju przewierciłem, ale się opamiętałem w ostatnim momencie. Tu to wiadomo gdzie, bo są powypuszczone rurki, ale tu muszę uważać, bo... A nie, tu też mam rurki, dobra. Bo tam gdzieś w kotłowni miałem puszczony jeden przewód alarmowy w taki sposób, że mógłbym go przewiercić. Jak zrobię dookoła, to się odezwę. A puszczam teraz timelapse'a. No i przyścienny ten cedek mamy gotowy. I teraz bierzemy się za profile, nie wiem jak to się nazywa, nośne, bo później tamte co idą już na gotowo to są główne, a te to pomocnicze, nośne, jak zwał, tak zwał. W każdym razie ja daję je nie rzadziej niż 80 cm. No tutaj mam wnękę, to sobie tak rozmierzę, żeby było 10 cm, znaczy według karty technicznej jest akurat 20 cm. W przypadku Knaufa? Rigipsa? No nie pamiętam, któryś z tych, bo Rigipsy mam Rigipsa, profile w większości mam Knaufa, mam też kastoramówki. Także tutaj zrobię gdzieś 15-20 cm ten pomocniczy. Tu tak samo zrobię. To wam pokażę. I tu chyba puszczę jeden na środek. Zobaczymy.
W tamtym pokoju troszeczkę inaczej robiłem niż tutaj. W tym sensie, że tam sobie kreskowałem, puszczałem laserem i przykręcałem od razu wieszaki noniuszowe. Tu robię inaczej. Tu przykręcam tylko na tych belkach skrajnych, puszczam profile i dopiero później będę dokręcał resztę noniuszów już podług profilu, bo przecież profil tak się nie wygina, nie wiadomo jak. Tym bardziej, no tu tak mogę zrobić, dlatego że tu są profile od początku do końca w całości. <clears throat> Na salonie już pewnie będę robił inaczej. Noniusze mam kupione na styku, dlatego też wiercę je na jedną dziurkę. Myślałem, że będę na dwie, ale w specyfikacji w karcie technicznej też jest podane, żeby wiercić na jedną. No i na całe szczęście, więc zostawiam sobie tutaj tolerancji jak 2 cm, tak żeby w razie czego jeszcze drugiego wkręcić w tą drugą dziurkę. No i co? No i tyle, no wiercimy. No i teraz tu jest następny, tu akurat mamy 80, czyli mamy 65 cm. Jeden od drugiego. To jest 80 od początku. No to akurat na tym wyjdzie, to trochę go przesunę. O, dobra. No i tam jeszcze jeden. Ale powiem wam, że żeberka dalej bolą. Jak już trochę odpocząłem, myślałem, że jest dobrze. No ale niestety. Dobra, tu mam. No i lecę dookoła. Znaczy dookoła. No tak, dookoła. Z tej strony i z tamtej strony dokładnie tak samo. Mocuję noniusze. Profile tnę nożycami, żeby nie było. Nie Boschem, tak jak niektórzy.
Chociaż znam taki dom, gdzie było cięte Boschem i już 10-15 lat prawie to stoi, nic się nie dzieje. No może tam coś przerdzewiało, ale bez przesady. Ale ja mam nożyce, chyba że się skończą, no to będę ciął Boschem, ale tnę nożycami. <clears throat> Te dwa mam docięte krótsze. I teraz jeszcze sobie muszę trzy dłuższe dociąć. I będziemy wkładać na górę. Teraz rozkładamy profile pomocnicze. Kurczę, nie wiem, czy będę widać. Tutaj idzie trzpień. Zobaczcie, jak jest przemarznięte, ale to tylko w momencie tam, gdzie od garażu. A na przykład jak mam od domu na zewnątrz, to nie jest przemarznięte, nie wiem dlaczego. Ale w każdym razie tutaj od garażu przymarzło. Trudno się mówi. O, tak. Wkrętarkę muszę wziąć, będę szukał później. O. Wkrętareczka. Tak właśnie lepiej schodzi. Gorzej jak profile trzeba łączyć, to trzeba od razu w tym miejscu gdzieś złączenie złapać uchwyt. No, czy to grzybek, czy noniusz. Ale trzeba najpierw złapać. No tak jak tutaj mam jeden profil przez całą długość, no to fajnie się to wszystko trzyma. No. I tak naprawdę nawet nie będę teraz... O, tam źle położyłem. O.
<coughs> Czy będę łapał teraz? Tam noniuszami. Połapię tutaj wszędzie noniusze, żeby mi się nie przesuwały. I na razie nie uzbrajam żadnych noniuszy na środku. Robię już właściwie tak jak ma być, czyli te profile główne. I dopiero później będę mocował noniusze i od razu poziomował sufit cały. Także teraz zakładam noniusze. A to też pokażę. Na razie daję jedną spinkę. Ja zresztą tutaj to może być i tak jedna, i tak jedna. Chodzi o to, żeby mi się tu nie przesuwało. Dobra. Później jak jest na gotowa, to jeszcze przykręcam tutaj pchełkę. Te noniusze mogłyby być trochę dłuższe, no ale już takie kupiłem, zostaną. Ale akurat tak pasuje, że na dwie dziurki będzie można łapać. No i teraz rozmierzam sobie. Tak, płyty mam dwumetrowe, bo tak mi w większości w domu pasowało. Nie kupowałem 2,60. No i rozmierzam sobie w 2 metry, znaczy tak, 2 metry od ściany, żeby było na, to właśnie to jest 2 metry, żeby było na łączeniu płyt, profil. 10 cm od ściany i później to dzielę, tu akurat wyszło mi 38 rozstęp między profilami. Mógłbym dać tam 43, ale ach, nie zbiednieje. Będzie gęściej, może to będzie lepiej trzymało. I tutaj tam już miałem po 200 metrach 36. I tutaj jest drugi raz 36. Nie, nie 8, tylko 36. No i tutaj dokładnie taka sama sytuacja, czyli tak 10 cm będzie szedł profil łódek 10 cm od ściany. No i tu mamy 60. Kurde, trochę dużo, żeby zostawić, to damy jeszcze jeden profil. Damy jeszcze jeden profil tutaj na 30. To będzie szafa, ale to nic. 30. <clears throat> Właśnie, szafa, żebym miał się później do czego złapać.
Prawdopodobnie jeszcze dam jeden profil 59. 59. 59. 59. 59. Szafa. Dam tu jeszcze jeden profil do, żeby później jak coś będę przekręcał do góry, żeby nie było w samej płycie, a żeby też było na przykręcone do profilu. Dobra, mam powymierzane. Tu mam 3 coś, także tu już będę łączył profile. Nie będę ucinał z 4-metrowych, bo mi szkoda. Także dam 3-metrowe i one idą na przemian. To może też później pokażę, jak założę. Chodzi o to, że jak jest łączenie, to jedna trójka będzie szła od tej strony i tam będzie sztukowane, a następny będzie od tej ściany i tam końcówka będzie sztukowana. No i trochę nam się ściemniło. I teraz tak, najpierw były połapane wszystkie krzyżowe. Najlepiej sobie jeszcze łeb wystawić do góry, posprawdzać, czy nigdzie nie jest ominięty. I ja mam takie knaufa, czyli jak już zapięty jest, to jeszcze się dodatkowo zapina boki. No teraz to poszło ładnie, bo jest podniesiony do góry, ale tak to dosyć ciężko one wchodzą. Oczywiście baterii braku, bo zimno jest i szybko siadają. No i chodziło o to, że one dosyć ciężko się zapinają, jak pierwszy raz no zapinamy jeden w drugi. I teraz tak, jak już całą konstrukcję miałem, mam takie, o, takie, nie wiem jak to nazwać, takie coś, o. Wyznaczyłem sobie od narożnika, żeby było tutaj na krzyżyku. No i tutaj od samego środka zaczynam poziomować. Czyli przykręcam noniusza, od razu wkładam końcówkę noniuszową i przypinam spinkami na gotowe. I jest idealnie, idealnie na środku. I tu robię dokładnie tak samo, czyli nie wiem, czy to będzie widać, czy będziecie widzieć. No tutaj słabo widać, bo lampa dosyć mocno świeci. I tak to wygląda na gotowo.
Tutaj dawałem po jednej pchełce noniusze, ale na dużej powierzchni będę dawał po dwa, żeby to wszystko miało ręce i nogi. 200 pchełek to nie majątek, ale nie będę sobie później pluł w brodę, że zrobiłem źle. Tak na kamerze wygląda, jakby to było bardzo rzadko, no ale tak naprawdę tu mamy co 65, tu mamy co 80, no i tutaj po 30, po 38 i tutaj 35 jest. No tutaj nie wiem ile dokładnie, bo tak jak mówiłem, dodatkowy jest w razie mocowania jakiejś szafy, czy tam rolek do góry. Dobra, teraz wszystko. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was. Trzymajcie się, cześć.